Cześć, to Cookie Mint i mam dzisiaj do wykonania pewien challenge związany z ulicą Dalmatyńczyków sto jeden. Zaraz zobaczymy, co to jest za challenge. Zapakuj to. Jak szybko zapakujesz psi prezent? Zaraz się przekonamy. Czas, start. Na początku wsadzę zabawkę do pudełka i teraz postaram się jak najlepiej owinąć to pudełko ozdobnym papierem. O, dobrze, dobrze. Już prawie kończę. Taśma mi się skleiła, no nie. O, dobrze. Zaklejam ten bok. I teraz czas na ozdobną tasiemkę, którą przewiążę prezent. I postaram się zrobić z niej kokardkę. Ile jeszcze mi zajmie ta kokardka, ale prezent gotowy. Tak wygląda. Mój wynik jest całkiem niezły, a Wy możecie sprawdzić, w jakim czasie Wy zapakujecie taki prezent. Jestem bardzo ciekawa. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was bardzo serdecznie, abyście zobaczyli serial Ulica Dalmatyńczyków sto jeden w Disney Channel. Pa, pa!